Kanał YouTube Ku Bogu oraz wydawnictwo Ad Deum przedstawiają audiobook zrealizowany na podstawie książki Sługi Bożej Luizy Piccarrety w tłumaczeniu Anny Janoszka, zatytułowany 24 godziny męki Jezusa Chrystusa. Czyta Igor Nadolski. Produkcja i realizacja kanał YouTube Ku Bogu. Och, Luizo z małego Corato, Jezus ci się objawiał, dał ci udział w swej męce. Ciebie samą uczynił świadkiem wielkiej boskiej miłości. Chciał być z tobą, bo byłaś mu tak miła i cenna. Ale nie dał ci ani pieniędzy, ani sławy, ani zdrowia. Dał ci za to niezwykły przywilej uczestnictwa w jego męce. Właściwie więcej. Dał ci dar wypełniania zawsze i we wszystkim woli Bożej. W ten sposób miałaś stać się dla nas znakiem, że istnieje droga, na której zawsze, nawet w samym środku wojny, epidemii, prześladowań, można nasz świat zmienić na Boży, czyli na w pełni szczęśliwy. Nie wiem jak dla innych, ale dla mnie jesteś, Luizo, jedną z najważniejszych Bożych świadków. Co ważne, wśród setek głosów, które słyszę i które budzą we mnie lęk, Twe słowa budzą w moim sercu nadzieję i niosą radość. Wbrew otaczającym mnie faktom, wbrew moim grzechom, wbrew złu, które zdaje się być dziś władcą świata i ludzkiego serca.
Gdy mówisz do mnie, czuję w mej duszy pokój, taki, którego świat nie może mi dać. Nawet, jakże to intrygujące, gdy opowiadasz mi o tajemnicach męki Zbawiciela. Luizo, jesteś dla mnie znakiem i darem. Twe objawienia są dla mnie bez ceny, bo w nich Bóg zapewnia, że Jego królestwo czeka za zakrętem i że świat może stać się ponownie rajski. Trudno nam w to uwierzyć, prawda? A jednak ty wierzyłaś. Jezus zapewniał cię, a teraz zapewnia i mnie, że rozpoczyna się nowy czas. Nadchodzi epoka, w której pojawiają się pierwsze dzieci woli Bożej. Sama otrzymujesz z nieba zapewnienie, a ja je przyjmuję jak skierowane do mego serca, że mamy dziś do czynienia z czymś zupełnie nowym i nieznanym poprzednim epokom. Pamiętam, co mówił do ciebie Zbawiciel. Zawsze byli święci, którzy jako pierwsi zapoczątkowali pewien rodzaj świętości. Był więc święty, który zapoczątkował świętość pokuty, drugi, który zapoczątkował świętość posłuszeństwa, inny pokory. Tak samo było z całą resztą innych świętości. A teraz chcę, abyś ty była początkiem świętości życia w mojej woli. Zapisałaś słowa Zbawiciela, który tłumaczył ci twoje zdanie. Twoja misja jest wielka, ponieważ nie mówimy tu jedynie o świętości osobistej, ale o ogarnięciu wszystkiego i wszystkich i o przygotowaniu królestwa mojej woli dla ludzkich pokoleń. Luizo, czy to znaczy, że zmiana świata wcale nie ma być chwilowa? Jezus, który ci się objawia, patrzy w przyszłość i mówi o królestwie, które będzie trwało przez pokolenia. Przyznaję, że po ludzku to niemożliwe. Historia uczy nas czegoś zupełnie przeciwnego. Każdy wzlot ludzkości ku Bogu szybko kończy się wyborem grzechu. A jednak Tobie Jezus mówi, że istnieje droga do pokoju i pełni szczęścia, że istnieje szlak, który prowadzi do zanurzenia całego świata w Bogu. Powiedz mi, Luizo, co takiego się stało, że szanse na trwały pokój są wielkie? Odpowiedź dajesz nam w swoich zapiskach. Twój ukochany Jezus z Corato mówi o czymś, co właściwie znam. O tym samym pisze przecież wizjonerka z Fatimy, siostra Łucja. Wspomina też o tym święty Ludwik w swoim proroczym traktacie o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny.
Oboje mówią o epoce świętych. Łucja pisze o nowym pokoleniu, które zatriumfuje nad pokoleniem szatańskim. De Montfort o pojawieniu się wielkich świętych, którzy tak dalece przewyższają świętością innych świętych, jak cedry Libanu przewyższają niskie krzewy. Ty zaś, moja mała Luizo, słyszysz zapewnienie Jezusa. Święci sprawią, że będą obowiązywać prawa stworzenia, które powracają do mnie, prawa, które odnoszą wszystko do korzeni stworzenia, do jego celu. Jeśli stworzenie idzie złą drogą, musi zostać przywrócone do takiego porządku, w jakim było wychodząc spod moich rąk, czyli z czasów raju. Wiem, że twoje świadectwo ma wagę słów Boga. Przecież otrzymałaś od Jezusa przydomek małej sekretarki długiej historii mojej woli. Chciałbym cię zapytać, czy to oznacza, że droga do raju będzie długa? Będzie wielopokoleniowa? Opowiadasz, że niekoniecznie, że wszystko zależy od jednego, ilu pojawi się na świecie świętych, kiedy zajaśnieją nad historią i jak wielki będzie ich blask. A wiem, Luizo, że może nadejść epoka wielkich świętych, bo przekazałaś nam, że Jezus ogłosił, że właśnie pojawiła się nowa jakość duchowa. Przychodzę, by pozostać z wami i aby żyć razem z wami i żyć tylko jedną wolą, tylko jedną miłością. Zanotowałaś, że ta nowość polega na tym, że Jezus odróżnia pełnienie woli Bożej, termin powszechnie znany w chrześcijańskiej duchowości, od czegoś dotąd nieznanego, życia wolą Bożą. Chrystus tłumaczył ci, córko moja, nie chcą zrozumieć, żyć w mojej woli to królować, zaś pełnić moją wolę to spełniać moje polecenia. Pierwsze oznacza posiadać, drugie otrzymywać polecenia i je wykonywać. Żyć w mojej woli to uczynić z mojej woli swoją własną. Żyć w mojej woli to żyć tylko jedną wolą, którą jest wola Boga. Oto dar, który chcę przekazać w tych smutnych czasach. Niech nie tylko wypełniają moją wolę, lecz także ją posiadają. Pan wyjaśni ci nawet powód, dla którego ludzie nie widzą różnicy między pełnić wolę Bożą, a żyć wolą Bożą. Nie dziw się, że ludzie nie rozumieją, gdyż aby zrozumieć, powinni być zdolni do największego poświęcenia, to znaczy do wyrzeczenia się własnej woli nawet w rzeczach świętych.
Ja już tę różnicę widzę. Widzę. Zaczynam rozumieć, Luizo, drogę, którą ukazał ci Jezus i którą wiernie szłaś. Dobrze, Luizo. Jestem gotów stać się chrześcijaninem nowej epoki i nie tylko, jak mówi formuła wypowiedziana przy chrzcie, wyrzec się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych i wyrzec się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby ich grzech nie opanował. Ty mi tłumaczysz, że nie wystarczy wyrzec się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu. Twój Jezus chce, by człowiek wyrzekł się własnej woli. Mam więc wyrzec się tak samo grzechu, jak i rzeczy świętych. Bo kiedy wyrzeknę się własnej woli, nie ma już jej. Pozostaje tylko wola Boża. Tak właśnie ty żyłaś, Luizo. A wszystko zaczęło się od rozważania przez ciebie męki Jezusa. Pozwolisz, że przypomnę ci twoją najsłynniejszą wizję, która pochodzi z 1878 roku. Miałaś zaledwie 13 lat, kiedy podczas domowych zajęć rozmyślałaś właśnie o męce Jezusa i nagle dostałaś silnych duszności. Zaczęło brakować ci tchu. Obawiając się, iż lada moment zemdlejesz, wyszłaś na balkon. W tym momencie wkroczyłaś w inną, nadprzyrodzoną rzeczywistość. Na ulicy dostrzegłaś wielki tłum. W środku gęstej ciżby zobaczyłaś Jezusa uginającego się pod krzyżem. Zbawiciel był zdyszany, jego twarz ociekała krwią. Przechodząc pod balkonem, na którym stałaś, Jezus podniósł na ciebie wzrok i powiedział zaledwie trzy słowa. Duszo, wspomóż mnie. Wówczas, przerażona tym, co działo się pod twoim balkonem, wybiegłaś z powrotem do mieszkania. Wybuchnęłaś płaczem. Chciałaś coś zrobić, by uwolnić Jezusa od tego tłumu. Zawołałaś więc do Boga, że pragniesz przyjąć na siebie cierpienie Zbawiciela i w ten sposób przynieść Mu ulgę. Mówiłaś Mu, że nie możesz pogodzić się z tym, że gdy Jezus znosi straszliwe męki, ty jesteś od nich wolna. Kiedy wróciłaś na balkon, na ulicy nie było już nikogo. Minie kilka lat, gdy w twoim życiu pojawią się dwa kolejne ważne objawienia. W pierwszym z nich znowu ujrzałaś cierpiącego Chrystusa. Ten jakby w odpowiedzi na prośbę wypowiedzianą przez ciebie kilka lat wcześniej włożył ci na głowę swoją koronę cierniową. Przeszył cię tak wielki ból, że nie byłaś w stanie nawet poruszyć ustami. A później miałaś widzenie, w którym tłum znowu tratował Jezusa.
Chcąc go ratować, zasłoniłaś go własnym ciałem, przyjęłaś na siebie wszystkie uderzenia, straciłaś przytomność. Od tej pory miałaś zawsze być z nim. Miałaś mu pomagać, pomagać w zbawieniu ludzkich dusz. To dlatego zostałaś wpisana w świat męki Jezusa. Ja zaś pytam, czy i dla mnie taki dar byłby bezcenny? Po rozmyślaniach nad męką, po odbytych przed chwilą godzinach modlitwy i medytacji mówię tak, chcę, już chcę. Na koniec powiedz mi jeszcze jedno. Co mu się w tobie tak spodobało, Luizo? Tak, już wiem. Twoja małość, twoje bycie nikim. Przecież zapisałaś słowa Zbawiciela, które ci wyjaśniał zasadę wybrania kogoś do szczególnych misji. Okrążyłem ziemię, przyglądałem się po kolei wszystkim stworzeniom, aby znaleźć najmniejsze pośród nich i znalazłem ciebie, najmniejszą pośród wszystkich. Twoja małość spodobała mi się i wybrałem właśnie ciebie. Powierzyłem cię moim aniołom, aby cię strzegli. Nie po to, by cię uczynić wielką, lecz po to, aby zachowali twoją małość. Teraz zaś chcę rozpocząć wielkie dzieło wypełniania mojej woli. Z nią nie będziesz czuła się większa, przeciwnie, moja wola uczyni cię jeszcze mniejszą. Tak, w obliczu męki Zbawiciela staje się mały, coraz mniejszy. Może to moja najważniejsza droga, stać się tak mały, by nie przeszkadzać Bogu, nie zasłaniać Go. Oczyść moje serce ze wszystkiego, by stało się puste i mogło zostać zajęte przez Jezusa. Wtedy będę narzędziem w Jego ratowaniu świata. Och, Luizo z małego Corato. Jezus pokazał mi, jak bardzo kocha ludzi i jak zależy Mu na ich zbawieniu. Ty Mu pomagałaś. Ja już też staję przed Jezusem i mówię Mu, jak mała Luiza, tak i ja chcę Ci pomagać. Wiem już, Jezu, że nie ma niczego na świecie ważniejszego niż to. Pomóż mi uczynić Twą mękę jeszcze bardziej owocną. Niech moje oddanie się Tobie sprawi, by choć jeden człowiek nie został potępiony. Jego zbawienie warte jest każdej ceny.
Dzięki Tobie, Luizo, Jezus, który znalazł Ciebie, znalazł i mnie. I także mnie zaprosił do udziału w swej męce. Zrozumiem ją. Wiem już, że stanę się jej uczestnikiem dopiero wówczas, gdy moje serce dotknie serca Jezusa. Wincenty Łaszewski. Z książki 24 godziny męki Jezusa Chrystusa.